Czy należy Ci się odszkodowanie za opóźniony lot? Jestem Marcin i pracuję na najlepszym lotnisku w Europie. Mój lot był opóźniony, czy należy mi się odszkodowanie? Żeby dostać odszkodowanie, muszą być spełnione dwa kryteria. Pierwsze kryterium, Twój lot musi być opóźniony minimum trzy godziny. I drugie kryterium, musi to być z winy linii lotniczej. Jeżeli te dwa warunki są spełnione, należy Ci się odszkodowanie między dwieście pięćdziesiąt a sześćset euro. Odszkodowanie jest liczone na podstawie tego, jaka jest odległość. Czym dłuższy lot, tym większe odszkodowanie Ci się należy. Jeżeli chodzi o punkt pierwszy, to generalnie sprawa jest dość prosta. Albo jest więcej niż trzy godziny, albo jest mniej. Punkt drugi, musi to być wina linii lotniczej. Może to być na przykład brak załogi lub awaria techniczna. Drugą kategorią są wszystkie zdarzenia nadzwyczajne, na które linia lotnicza nie ma wpływu. Zaliczamy do nich między innymi strajk, zaliczamy do nich też pogodę, wojnę. Na przykład to, że w tym momencie Trump będzie lądował z całą swoją świtą i z dziesięcioma innymi samolotami i przestrzeń powietrzna jest zamknięta. Albo co zdarzyło się też ostatnio, podczas lotu pasażer zasłabł, zaczął wymiotować, dlatego pilot podjął decyzję o wylądowaniu na innym lotnisku i przewiezieniu pasażera do szpitala. Wszystkie te rzeczy są poza kontrolą linii lotniczej i w tym przypadku nie należy Ci się odszkodowanie. W każdym razie, co ja zawsze radzę zrobić, na stronie linii lotniczej, która miała opóźnienie, wszystkie linie zazwyczaj mają przygotowane już formularze, wypełnić ten formularz, wysłać do linii lotniczej i albo dostaniecie odszkodowanie, albo B, otrzymacie oficjalną odpowiedź z informacją, co było wynikiem tego opóźnienia. Nic to nie kosztuje, jest w miarę sprawne, a możecie sobie nawet trochę dorobić. Jeżeli dowiedziałeś się czegoś nowego, to zostaw follow, a jeśli będziesz kiedyś na lotnisku w Zurychu, to wpadnij na kawę.